Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, więc proszę zostawcie subika i lajka, a ja nie będę przedłużał i przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę wam osiem naprawdę nawiedzonych kont, więc oglądajcie do końca i potem napiszcie w komentarzu, które konto było według was najdziwniejsze. A ja już wpisuję pierwszy kodzik, który będzie związany z Frankiem. Oczywiście nie z tym Frankiem, którego pewnie większość kojarzy, twórcy Brawl Stars, ale popatrzcie, wchodzimy sobie i musimy znaleźć go, bo T V, to jest on. I popatrzcie, ma on na swoim koncie pięć tysięcy sto dziewiętnaście, wszystko ok. Ma sześćdziesiąt sześć pasy na Franku i ma jeszcze złotego skina do Franka. I ma tylko osiem i dwanaście na duo i solo, a sześć tysięcy na trzy na trzy. I popatrzcie, co się stanie, jak my wejdziemy w jego konto. Ma pucharki tylko i wyłącznie na Franku. Ma Shelly na jedenastej mocy, ale pucharki są tylko na Franku, więc naprawdę mega dziwne. Jak chcie, jak chcecie zobaczyć, czy to prawda, to widzieliście, jak wpisywałem I D, więc sobie możecie sami zobaczyć. A inni w tym koncie mają już normalnie. A ja przechodzę już do kolejnego. Przepraszam, pomyliłem sobie jedną literkę. Wybaczcie mi to. I już mamy wpisane kolejne I D. I popatrzcie, w tym klubie jest czternaście osób, a dziesięć pucharków, więc naprawdę dziwnie. I powinniśmy znaleźć jakieś one cups. Tyle, że jest problem, bo tych one cupsów jest naprawdę dużo. Tu chyba nie chodziło o tego.
O, i na przykład popatrzcie tutaj. Ma zero wygranych na duo i solo i ma sto dwadzieścia trzy na trzy i ma tylko jeden pucharek. I ma Barleya na karcie bitewnej. Ale popatrzcie, jak wyjdziemy, to ten jeden pucharek jest na... na serii. A Barley ma zero pucharków. To nie wiem w ogóle, po co się ustawia Barleya, jak nawet się nim nie gra. Więc też mega dziwne. Kolejnym I D mamy... Musimy wejść sobie w topkę świata. Dajemy wszystkie. I powinniśmy znaleźć na dwudziestym ósmym miejscu Rex Węgę. I popatrzcie. Nie chcę wam tego pokazywać ze względu, że ma alienową sławę osiemdziesiąt trzy tysiące na trzy na trzy. Tyle pucharków. Chcę tylko pokazać, ile on ma prestiży. Ma aż sto siedemdziesiąt prestiży. I to jest rekord świata w prestiżach. Ja przeszukałem wszystkie tutaj konta i nikt nie miał powyżej stu siedemdziesięciu. Nawet Hyra ma sto pięćdziesiąt siedem. Więc on jest zdecydowanie największym mistrzem dotychczas w pasie. Więc naprawdę szacun dla niego. No i potem przechodzimy sobie znów do kolejnych klaników. To jest mój klan. Możecie wpaść, jak chcecie. Nie wiem, znów hashtag dwa V P J dziewięć U U. Pokazuje nam się taki dziwny klub. No i wchodzimy w niego. I my szukamy kogoś takiego jak Pan Derk. No, prezes Derk, przepraszam. No i popatrzcie, konto fajnie, normalnie, ale ma jedenaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa na trzy na trzy, a zero wygranych na solo i na duo. I ma pięćdziesiąt trzy tysiące pucharków. Ja nigdy nie znalazłem takiej osoby, która by w ogóle, wiecie, nie zagrała ani jednego meczu na solo i duo, tylko trzy na trzy, więc naprawdę mega dziwne.
No więc naprawdę mega dziwne. No i sobie wejdziemy w konto. To normalnie jedenaście tysięcy, tylko to chciałem wam tutaj pokazać. No i potem wchodzimy sobie na topkę świata. I uwaga, uwaga, top świata. Dajemy zadymiarze. Coś mi się tam miesza, przepraszam tak bardzo za te błędy. I dajemy Lumi. I popatrzcie, pierwsza osoba ma już cztery tysiące sto siedem, a ta postać weszła dwa, może trzy dni temu, więc naprawdę to jest mega dziwne. A patrzcie, dwa tysiące pięćset trzy, dwa tysiące pięćset. Naprawdę dziwnie tutaj jest, że aż cztery tysiące sto siedem potrafiła wbić jedna osoba. I zostajemy jeszcze na topce świata. I zjeżdżamy i bierzemy fajną postać, którą jest Spike. No i na pierwszym miejscu jest Spike, który wbił aż dwanaście tysięcy pucharków. To jest rekord. I wchodzimy sobie w niego. No i co dziwnego, dziewięćdziesiąt trzy pasy, trzy na duo, trzy na solo. Jak można nie grać na duo i na solo? A do tego jest dziwne to, że postacie ma na pierwszej mocy i ma na nich tysiąc. Więc też dziwne. No i ja mam już na tyle do powiedzenia w tym odcinku. Siemanko. A już w kolejnym odcinku pokażę wam klanik, w którym wszyscy wbijają na pierwszej mocy pucharki. I później wleci do, do was szorcik z tajemniczą nagrodą. Siemanko.